O, dzień dobry, właśnie prysznic zrobiłem, ogoliłem się, przebrałem się, żeby te brudy zrzucić z siebie, jak to się mówi. O, i kawę sobie zrobiłem z mlekiem rozpuszczalną. To widzicie, jak to jest. A już nie będę wspominał co i jak. Właśnie nagram krótki film, bo kawki muszę się napić. Się łuszczy. I tak to właśnie jest. A właśnie, o, Jacek pokazał komentarze. dziewięćdziesiąt procent, żeby on na lajcie był. No. I ja mam bany dostać, tak? To trzeba kontrolować. A ogółem nie będzie takiego czegoś, żeby alkohol spożywać. Bo to jest bez sensu. No właśnie, o, Jacek też powiedział, że on za dużo było właśnie. Nie, nie panował nad sobą. No to widzicie, jak to jest. A później dziwicie się, że po prostu takie coś. No to mógłbym... W internecie różne rzeczy się dzieją. Niektórzy nagrywają, ale nie takie rzeczy. <laughs> Kurde. Świństwo. Ale to ludzie oglądają. Ludzie oglądali. Ale ja ogółem przeprosiłem widzów za to ogółem, co się ogółem stało. Ja, ja się przyznam, byłem też podpity. Pijany ogółem. Bo do tego by nie doszło na pewno.
Właśnie. No i ogółem to, co powiedziałem wcześniej, że wypisują do mojej czarnej szprychy i po prostu przykro rani się zrobiło, że to tak, że, że mnie tak obrażają. Ale co zrobisz? Trzeba po prostu zmieniać się. Trzeba unikać takich rzeczy, takich wydarzeń, jak to się mówi. Ja tyle czasu jestem w internecie, a osoba pierwszy raz się pokazała i ogółem wstyd. A to od razu było usunięte. Właśnie. To nic właśnie. Właśnie chcę sobie się napić kawy z mlekiem z rana. No na razie.